Jeśli masz grzybicę paznokci, słuchaj uważnie. Grzybica paznokci sama nie zniknie. To poważny problem, którego nie należy ignorować. Nazywam się dr Litus Aleksander Iwanowicz. Specjalizuję się w dermatologii i chcę Cię przestrzec przed możliwymi niebezpiecznymi konsekwencjami, które mogą wyniknąć z powodu późnego leczenia grzybicy paznokci. Grzyb może prowadzić do deformacji paznokci, bólu, pękania skóry, a nawet zatrucia krwi, jeśli nie zostanie szybko leczony. Nie czekaj, aż problem stanie się krytyczny. Wiele osób cierpi na grzybicę paznokci i myśli, że jest to jedynie utrapienie kosmetyczne. Ale to nieprawda. Oferujemy rozwiązanie, które nie wymaga operacji i skutecznie eliminuje przyczynę grzyba. Nasz produkt został specjalnie opracowany do leczenia i eliminowania grzybiczych infekcji paznokci. Wnika głęboko w płytkę paznokcia i działa na samo źródło infekcji, niszcząc grzyb od wewnątrz. Nie trać czasu i pieniędzy na nieskuteczne produkty i wątpliwe metody. Nasz produkt działa szybko i skutecznie, eliminując grzybicę i przywracając zdrowie paznokci. Oferujemy bezbolesną metodę leczenia w przystępnej cenie. Stosuj nasz produkt tylko raz dziennie. Łatwo się aplikuje, szybko wchłania i zapewnia długotrwały efekt. Jest to idealne rozwiązanie dla osób chcących pozbyć się grzybicy paznokci oraz przywrócić im piękno i zdrowie. Nie przegap okazji, aby poprawić jakość swojego życia. Kliknij przycisk poniżej, aby dowiedzieć się więcej i zamówić dostawę do domu. Nie pozwól, aby grzybica paznokci zrujnowała ci życie. Twoje paznokcie zasługują na najlepszą pielęgnację. Kliknij link pod filmem i rozpocznij swoją podróż do zdrowia już dziś.